Widzowie, rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Yo, yo, pierwszy Speedway Challenge dwadzieścia cztery. Tu widzicie, mamy szybką grę, karierę, zawodnik online, zaproszenia, liga, gra ring-, rankingowa, gra ze znajomymi i wyzwania. Ale my dzisiaj, widzowie, zagramy grę rankingową. I oto już dołączają do nas pierwsi gracze. Będziemy jeździć w Polsce, w Łodzi. O! Ja się nazywam Max Freaky, mamy, mam herb Grudziądz już, bo trochę w to jeździłem tu z kolegami i tak ten dalej i dalej. No tutaj stadion jest w miarę ten, ale już nie mówię, bo się muszę do biegu przygotować na trzecim polu. Oj! Biały, tak jest, biały. Tylko tak często niektórzy mają, że jak ktoś na przykład zrobi taśmę, to od razu też za nim. No ale co? Nie będziesz wykluczony. I z pola trzeciego my, no nie najlepiej, nie najsłabiej wyskoczyliśmy, ale dobrze! Niebieski trochę jakby hamował. Po trzy punkty jedziemy na razie, tak jest. Po trzy punkty, po szerokiej, po szerokiej, po szerokiej. Napędza motor Max Freaky, jest wyraźnie, no nie wyraźnie z przodu, ale jest na prowadzeniu niebie... Aaaa! Ugar, nie! I Max Freak na ostatniej pozycji się znajduje teraz. Ale i tak będzie miał gwarantowany jeden, ale mu... To było zagranie w bandzie Bugard, ale wydostał się i pojedzie chociaż żeby jeden punkt i niebie... Jest, jest, jest. Bobers w W T S. I ruszamy z drugim wyścigiem. Bugard jeden, Max Freak dwa, Bobers w W T S jeden. Jeden z pola pierwszego. A, Benzon drugie wykluczenie. Czy jak? Nie. Nie, przepraszam, bo Benzon ma ostrzeżenie. Good luck. Właśnie. To są, nie, to są naprawdę niektóre takie dziwne nazwy. Widzowie, no. Nagrywamy ten odcinek, ponieważ, ponieważ lubię sport i lubię żużel. Lubię G K S i Polonię. Mają sztamnę. Apator też w miarę, w miarę lubię, ale lubię też Betard, Sparta Wrocław. Lubię F C Barcelonę też. Lubię Messiego. Interesuję się, znaczy interesuję się, lubię sport.
I oto widzicie ostatnie, ostatnie, ostatnie. Jest! Widzowie! Pierwsza trójka! Na YouTubie, u mnie! Pierwsza trójka w tym biegu. I na razie mamy remis, Bobbers W T S. A Benzon i Dular mają zbliżenie teraz z pola drugiego. No i najlepiej, no nie startujemy, nie najgorzej, chociaż wyjedziemy, może, może. Uj, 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 tutaj. Niestety przed nami się znajduje zawodnik w kasku niebieskim i białym. Może nie, może nie, może nie, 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 nie. No i znaleźliśmy się w bandzie. Słabo, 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 lecz dogonimy, dogonimy. Gonimy, mieliśmy pierwsze miejsce i teraz ostatniego znowu na pierwsze, może, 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 może. Jest! Jesteśmy na pierwszym miejscu! Co za wyścig! Anders Thompson, czy jak Max Rick na ostatniej pozycji robią na pierwszą, lecz znowu w bandzie, znowu w bandzie. Znowu na ostatnim miejscu. Byli na pierwsze, lecz teraz się nie da tego odrobić. Nie ma szans. Marnuje doskonałą okazję Max Frick. I oto tym sposobem musi zdobyć teraz trójkę. I z pola czwartego ostatni bieg i najlepiej start, najlepiej teoretycznie w liczbach, ale liczby to nie na żywo jest! Jest, jest, jest na razie trójka, ale nie zapeszajmy, nie cieszmy się, bo to się może zmienić. Właśnie, tak jak mówiłem, lecz to no to bardzo ładnie Max Frick, Max Frick, bardzo ładnie, bardzo ładnie Max Frick. Jedzie ten bieg, lecz goni będą, będą. Aj, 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 delikatnie w bandę, delikatnie, delikatnie. I już jest przed Maxem, przed Maxem, będzie z nim walczył. Do ostatniego, do ostatniej prostej, do ostatniej nieźle pojechał. Ajajajaj. Co zrobił Max Frick? Gdyby zdobył dwójkę, by był drugi. A Benzot by był trzeci. Ojej. Tak jest. No cóż, widzowie, no cóż, jeszcze zagramy jedną rundkę. To jest... No i znowu z Benzotem, no nie. Widzowie, to czy to wy widzicie? O, tutaj Rybnik. I oni ile mają? O, proszę, też w Polsce. Tam jeździliśmy w Łodzi. No jeszcze jedno, bo to jest y, pierwszy odcinek, y, pierwszy odcinek z żużla, dlatego zagrałem w miarę krótki, też będzie Brawl Starsa, myślę. Rozpoczynamy z pola drugiego i chyba najsłabiej. No w liczbach najlepiej, ale wyjechać najsłabiej. Oj, tutaj było prawie blisko, prawie blisko wyjechania z to. Oj, na trawę.
Bardzo szeroki i bardzo długi tor jest strasznie. Bardzo długi. Bardzo i szeroki również. Jak podkreślę, podkreślę to! Podkreślę! No i niestety, no jestem wkurzony, bo Gorzów śmierdzi. Taki zawodnik, no nie mówię, że śmierdzi, ale taki zawodnik niestety nie zepnie. I to powinno być dla niego wykluczenie, a nie dla mnie. Co zrobić, jak nic nie zrobić, no widzowie. Przykro nam, bo będzie ciężko teraz wygrać. Trzeba jechać, widzowie, trzeba jechać z pola trzeciego. No na start też nie najlepiej, a tu widać stroje oj, oj, oj. Wrocławia chyba, ten po prawej, i A G K M, tam niebieski, tam żółty jakiś, teraz nie wróć toru. Ja będę chyba myśla, myślę je, jechać tutaj po szerokość, żeby nie spaść z toru, bo to trochę takie... Oj, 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 no widzicie, widzicie, trzeba było to trochę wyprostować. Tu będę z tą dwójką, myślę, walczył. Może z trójką, bo tam dym jeszcze jeden zawodnik. Uj, ładnie wyprzedziłem, ładnie wyprzedziłem. Ten z Wrocławia, myślę, też tu go dogonić może nie, nie, czerwony, czerwony. A szkoda, bo już jakby były trzy kółka, jakby były trzy kółka, to już bym wygrała. Na czterech to się może zmienić. Tymczasem, że jestem w bandzie. Jest, jest, nie, nie ma szans. Nie ma szans. No nie ma szans! No jakim cudem? Ja cię kręcę, widzowie, no nie idzie, nie idzie. Widzicie? Walczcie do końca. Macie przykład, graj do końca, walcz do końca. Szkoda, no musiałem się napędzić, no widzowie.
Nie no, idiota jest ze mnie, idiota, no. Nie, widzowie, nie masz, nie dam rady z tego. Co za śmieć. Przepraszam widzowie za wyrażenie, ale no, nie mogę z tego. Są niektórzy tacy ludzie, co wkurzają. Kurczę pieczone. Dobrze, ale teraz mam wyścig i umówmy się, jak wygram wyścig, to nie jest ustawione. Jak wygram wyścig, to lajkujecie, lajkujecie i subskrybujecie ten kanał. Nie zapomnijcie dzwoneczka i zalajkować. Bo takiego typu będą odcinki, ale muszę potrenować i będzie z FIFA też może. Ej, no widzowie, to jest cheater, widzicie? Na pierwszym miejscu jest cheater, widzicie? Bo walnął w bandę i się nie zatrzymał. To jest cheater. Czyli uznajemy, że on się nie liczy, bo to jest cheater. Patrzcie, jaki cheater. Tak, no, końcówka czterdzieści pięć, ale i tak bym przegrał, ale byłem blisko. No widzieliście? Mnie to wkurza! Widzicie? Ale widzieliście, jakie miał cheaty? No walnął sobie w bandę, będziecie mogli sobie ten odcinek cofnąć. I dziękuję widzowie bardzo. Oto statystyki. Dziękuję za oglądanie. Do jutra.